Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Rozpoczynamy dzień od bardzo istotnych doniesień ze świata kryptowalut, które mogą bezpośrednio wpływać na ten rynek i co na po niektóre alty oczywiście już wpłynęło. Mianowicie chodzi o informację odnośnie przejęcia Twittera przez Elona Muska i zaraz oczywiście do tego przejdziemy, bo to nagranie będzie w całości poświęcone właśnie najświeższym newsom z tego świata, jak i również zerkniemy sobie w dalszej części naszego spotkania na aktualne zestawienie krypto, co tam ciekawego się dzieje, jak i również na wykresie zerkniemy sobie na Bitcoina, Ethereum, jak i również Doge'a. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to na pewno warto pozostać, kliknąć dzwoneczek oraz subskrypcję, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji na rynku kryptowalut, to podrzuć nam swoją opinię w komentarzu. I teraz już nie przedłużając, przechodzę do tych pierwszych informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem. Wieloryby Bitcoina kupują spadki w tej korekcie. B T C wraca powyżej czterdziestu tysięcy dolarów i jak widzimy, wieloryby wykorzystały ostatnie spadki właśnie do zakupów, aby kupić bitcoina o wartości jeden i sześć dziesiątych miliarda dolarów. Jak pokazują dane, adresy, które zgromadziły od dziesięciu do stu tysięcy bitcoina, zwiększyły swoje zasoby o prawie dwa procent, wykorzystując ostatnie spadki na bitcoinie od czterdziestu tysięcy do trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów za sztukę. Członek E B C naciska na bardziej rygorystyczne globalne przepisy dotyczące kryptowalut. Wiemy, że wielkim to bardzo nie pasuje. C B D C zbliżają się wielkimi krokami. Na pewno najważniejsze dla nich jest kwestia uregulowania, w szczególności stablecoinów. Lećmy dalej. Zrównoważone zużycie energii w wydobyciu B T C rośnie o prawie sześćdziesiąt procent w ciągu roku. Najnowszy raport Bitcoin Mining wykazał, że przemysł wydobywczy szybko przyjmuje zrównoważone źródła energii, aby zabezpieczyć największy krypto blockchain, a jest to, jak widzimy, grupa czterdziestu czterech firm wydobywających bitcoina, które twierdzą, że reprezentują pięćdziesiąt procent globalnej sieci. I co ciekawe, na czele tej grupy stoi także zwolennik bitcoina i dyrektor generalny MicroStrategy, czyli Michael Saylor. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Meta otworzy fizyczny sklep o tematyce metaverse w San Francisco. Sklep, który będzie zlokalizowany na terenie kampusu firmy w Kalifornii, będzie wyposażony w zakrzywiony od ściany do ściany ekran L E D, który będzie wyświetlał to, co widzą użytkownicy korzystający z gogli Meta V R. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Bitcoin osiąga czterdzieści tysięcy dolarów, inwestorzy pompują Dogecoin po tym, jak Musk potwierdza zakup na Twitterze i to jest informacja bardzo istotna dla całego świata krypto. Wiadomo, że Twitter jest wykorzystywany w tym świecie do przekazywania informacji i oczywiście odpowiedniego hypowania co po niektórych projektów, tak więc jest to dosyć istotne medium społecznościowe właśnie dla świata kryptowalut. No to popatrzmy na dosyć ciekawy wpis. Elon Musk kupuje giganta mediów społecznościowych. Co to oznacza dla krypto Twittera?
Elon Musk przejmuje popularną platformę społecznościową Twitter za czterdzieści trzy i cztery dziesiąte miliarda dolarów. Prezes Tesla i SpaceX od dawna używa platformy do promowania kryptowalut, takich jak Dogecoin i Bitcoin, publikowanie memów i wpadanie w kłopoty z S E C. Musk z pomocą Morgana kupi Twittera za około pięćdziesiąt cztery dolary dwadzieścia centów za akcję. Musk dodatkowo widzi olbrzymi potencjał w Twitterze i zamierza wprowadzić zmiany. Twitter ma ogromny potencjał, nie mogę się doczekać współpracy z firmą i społecznością użytkowników, aby go odblokować, powiedział Musk. Jak umowa może zmienić trend na rynku kryptowalut i giełdowym? Transakcja może mieć większe konsekwencje dla giełd i kryptowalut pod względem aprecjacji cen. Rynek był niedźwiedzi od ponad roku. Przejęcie tak dużej dźwigni w celu odbudowania firmy może zostać odebrane jako znak na rynku, że cykl się jeszcze nie zakończył. Przy tak wielu niedźwiedzich sentymentach, krótkich pozycjach i rynku, który nie spodziewałby się tego, wystarczyłaby jedna iskra, aby rozpalić kolejny impuls byka. Czy tak rzeczywiście będzie? Czas pokażę. Daj znać w komentarzach, jak ty uważasz. A Elon Musk jest właściwym człowiekiem, aby tego dokonać. Dyrektor generalny Tesla i SpaceX był od pewnego czasu odpowiedzialny za pompowanie cen aktywów za pomocą swojej platformy Twitter. Dogfather spompował przecież Doge'a, pamiętamy, tam do prawie dolara. Pomógł przepchnąć bitcoina z trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Jeśli od tego zacznie się odwrócenie, to przełomowa umowa zakupu Twittera o wartości czterdziestu trzech miliardów dolarów może czasami odwrócić rynek i położyć kres rzezi kryptowalut. Czy tak rzeczywiście będzie? Czas pokaże. Dorsey chwali zakup Muska na Twitterze. Elon to jedyne rozwiązanie. Odzyskanie go z Wall Street to właściwy pierwszy krok, napisał w poniedziałek założyciel Twittera i były dyrektor generalny Jack Dorsey. No i zobaczmy, jak to wszystko wpływa na nastroje na rynku kryptowalut i co się w tym momencie dzieje właśnie na tym rynku. I jak widzimy, rynek kryptowalut automatycznie pozytywnie zareagował na te doniesienia. Doge wręcz eksplodował przy tak słabym rynku dwadzieścia pięć procent. Zobaczmy, co się dzieje na indeksach strachu i chciwości. Tutaj widzimy, że jeden już się ponosi z tego strachu, już w tym momencie wynosi dwadzieścia siedem, a na drugim mamy już chciwość z poziomem pięćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o topową dziesiątkę, to widzimy, że Bitcoin bardzo ładnie odbija cztery procent do góry. Za jedną sztukę trzeba zapłacić w tym momencie czterdzieści tysięcy sześćset trzynaście dolarów. Ethereum powyżej trzech tysięcy dolarów za sztukę rośnie o pięć ponad procent. Binance Coin czterysta cztery dolary, trzy procent do góry. Jak widzimy, Dogecoin dwadzieścia pięć procent. Przypominam, że dostęp do możliwości zakupu krypto, czyli dostęp do giełd podstawowych umieszczam na głównym kaflu kanału w tym miejscu. Tutaj jest Binance, Bybit oraz oczywiście Kanga, czyli dostęp do możliwości zakupu pierwszych krypto za złotówki. Pozostałe giełdy umieszczam w opisie. I jeżeli chodzi o dalsze skrajności, popatrzmy, co się dzieje na rynku. Dogecoin numerem jeden w topowej setce czołowych projektów na świecie. Rose piętnaście procent, Torch jedenaście procent, dziesięć procent, B T T. A to dopiero początek, zobaczymy, jak rynek będzie to interpretował.
w najbliższych godzinach. Jeszcze, jeżeli chodzi o największe cofki, to widzimy, że już niewiele ich jest na rynku. X C N sześć i cztery dziesiąte na minusie, PancakeSwap traci trzy i sześć dziesiątych i potem, jak widzimy, nieznaczne spadki. Z interwału tygodniowego, jak widzimy, popatrzmy tutaj K N C. Dosyć mocno się ostatnio zachowuje, dwadzieścia sześć procent na plusie, potem również Kawa ładnie odbija dwadzieścia sześć procent, C R V dwadzieścia trzy procent, właśnie Doge potem mamy czternastoprocentowy wzrost w ciągu ostatniego tygodnia. A największe spadki to widzimy X C N szesnaście procent w ciągu ostatnich siedmiu dni, Waves piętnaście procent czy Near Protocol dwanaście procent, a Harmony dziesięć procent. Tak więc dosyć ciekawie nam ten tydzień będzie się rozpoczynał. Przypominam również, że rynek krypto reaguje bardzo silnie na to, co dzieje się na rynku tradycyjnym. Jak tam będziemy widzieć niepokój i spadki, na przykład na S and P pięćset, bądź jakieś nieciekawe doniesienia będą płynąć z Fedu, to wiadomo, że rynek będzie również tutaj reagował. Szczególnie mówię tutaj o Bitcoinie, bo wiadomo, że jak Bitcoin będzie się cofał, czy też będzie oczywiście dynamicznie tutaj również odbijał, no to będzie to wpływać dobitnie na to, co będzie się działo na altach, a przypominam, że w przyszłym tygodniu czeka nas kolejna podwyżka stóp procentowych i Fed być może po raz kolejny zaskoczy rynek. I o tym należy wiedzieć, aby po prostu się nie rozczarować i nie naciąć na tym rynku. I popatrzmy teraz, co się dzieje ciekawego na wykresie, jak tam wyglądają scenariusze. Widzimy, że jeżeli chodzi o Bitcoina, w tym momencie interwał tygodniowy mamy wyświetlony, dosyć ciekawa reakcja, idealnie można powiedzieć na strefę, tak więc doszliśmy do tego poziomu trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów i widzimy zawrotka do góry, tak więc strefa jak na razie jest broniona, jest uszanowana i abyśmy mogli zobaczyć coś pozytywnego, no to wiadomo, że wszyscy byśmy pewnie chcieli, żeby Bitcoin wrócił powyżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów, gdyż to by był taki poziom dosyć sporej euforii, którą mógłby wywołać Bitcoin na rynku i wszyscy by o tym pisali, wszyscy by o tym trąbili i wiadomo, że mogłoby to spowodować jakiś spektakularny hype. Czy tak będzie w najbliższych tygodniach, tego nie wiemy. Wiemy, że rynek jest pod silną presją sprzedających, szczególnie ten tradycyjny, jak i również rynek krypto. Widzimy, że dosyć nieciekawie ostatnio reagował, gdyż mieliśmy trzy tygodnie regularnych spadków. Czy to będzie ten moment zwrotny i czy Bitcoin będzie w stanie w ogóle, czy Bitcoin będzie w stanie przebić kolejną bardzo ważną barierę, która przed nim stoi, czyli oczywiście czterdzieści pięć tysięcy dolarów, bo to też może dać nam dosyć ciekawy oddech na rynku. Czas pokaże, wszystko przed nami. Kolejną barierą do pokonania jest czterdzieści dwa i pół tysiąca. Jest to również dosyć ciekawy range do pokazania siły. Najważniejsze będzie zamknięcie tego tygodnia i wtedy zobaczymy, czy to piękne pokrycie zieloną świecą ma szansę się tutaj również pokazać. Jeżeli nie i odpadniemy i to będzie tylko fejkowe wybicie poniżej trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów, no to jak dla mnie niestety będzie to negatywny sygnał, że nawet będziemy lecieć do testu poprzednich dołków i to będzie bardzo negatywnie straszyć również alty, które będą doświadczać przepotężnych spadków i o tym również należy pamiętać. No ale w tym momencie o tym nie myślmy, mamy pozytywne nastawienie jak na razie w dniu dzisiejszym i zobaczymy, dokąd to wszystko doprowadzi rynek. Jeżeli chodzi o Ethereum, to widzimy tutaj również dosyć ciekawe odbicie. Też mamy Widzimy próbę powrotu powyżej trzech tysięcy dolarów, a jest to dosyć mocny psychologiczny poziom. Jeżeli uda im się zamknąć powyżej tego pułapu w tym tygodniu i nawet przebić jeszcze wyższy pułap, zretestując okolice trzy i pół tysiąca dolarów w średnim terminie, no to wiadomo, że to też będzie optymistycznie rzutować na przyszłość Ethereum w najbliższych tygodniach na rynku. Za to jeżeli odpadniemy dołem poniżej właśnie tego wcześniejszego minimum, to ten test dwa i pół tysiąca dolarów niestety też może stać się faktem, szczególnie przy słabości Bitcoina i szczególnie przy tym, że coraz bliżej do kolejnych podwyżek stóp procentowych, bo to jeszcze tydzień został, jeszcze sporo może się na rynku wydarzyć do tego czasu. Tak więc warto śledzić na bieżąco wszelkiego typu informacje. Tak więc w tym momencie trzymajmy kciuki, żeby w tym tygodniu Bitcoin zamknął się wysoko powyżej trzech tysięcy dolarów. Mówię o Ethereum oczywiście, a Bitcoin powyżej wcześniejszego poziomu, o którego pokazywałem. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie właśnie na Dogecoinie, to popatrzmy sobie. Widzimy tutaj, że Doge również bardzo ładnie wybija. To jest wykres w interwale tygodniowym i popatrzmy, tu mamy to odbicie, nawet od dołka sobie zobaczmy, jaki to był impuls wzrostowy, bo on tutaj wynosił aż trzydzieści osiem procent, tak więc widzimy, że siła Muska przy takim negatywnym nastawieniu, negatywnym sentymencie, jaki obecnie panuje na rynku, cały czas jest dosyć istotna i widzimy, że potrafi on wstrząsnąć rynkiem. Czy zawróci rynek, czy wpłynie na ogólny sentyment i ogólne nastawienie pozytywne do tego rynku, to czas oczywiście pokaże, ale jak widzimy, pierwszy impuls wzrostowy jak najbardziej pozytywny. Czy będą chcieli to ugasić, czyli czy będą zalewać to podażą w najbliższych godzinach, no to to będzie dla nas dosyć istotny sygnał potwierdzający, czy rynek jest tak ekstremalnie już słaby, że tylko i wyłącznie bessa, szczególnie na altach, nas będzie czekać i będzie oczywiście ta kontynuacja spadków, no i czy oczywiście Bitcoin będzie również przełamywał swoje niskie poziomy i testował wcześniejsze dołki, bo to będzie dla nas najistotniejszy wyznacznik na najbliższe tygodnie i na najbliższe miesiące w tym roku, jeżeli chodzi o rynek krypto. Dodatkowo również pamiętajmy, że w maju ubiegłego roku nastąpił ten wielki krach, który zawrócił rynek. No i rynek o tym oczywiście pamięta i to jest też również dosyć duże widmo i zagrożenie tego, co nas może czekać w kolejnych tygodniach. Czas pokaże, czy historia się powtórzy, czy wręcz rozegranie będzie zupełnie inne. Tak więc możesz dać znać w komentarzu, jak ty uważasz i postrzegasz rynek kryptowalut na najbliższy czas. Co ciekawego według ciebie może wydarzyć się właśnie na Dogecoinie, czy Elon będzie w stanie spompować właśnie ten token do niesamowitych poziomów, być może nawet w najbliższych miesiącach, czy też latach przebije tą magiczną barierę dolara, dolara, któż to wie, co się wydarzy. No i co ciekawego w najbliższych dniach może się dziać na Ethereum, czy też Bitcoinie, bo to są dwa najważniejsze projekty, które tutaj bacznie śledzi cały rynek pod kątem ewentualnych zwrotów akcji. Pozdrawiam, trzymaj się, hej.